Siemanko pasjonaci, Adrian z tej strony. Myślę, że to będzie jeden z bardziej wyczekiwanych filmów na naszym kanale. Było dużo próśb o to, a tak naprawdę nie było okazji do nagrania. Co dzisiaj tutaj chcę Wam zaprezentować? Omówię Wam, jak wykonać oświetlenie przestrzeni nóg kierowcy i pasażera z przodu. Oczywiście, jeżeli chodzi o podświetlenie nóg z tyłu dla pasażerów, to jeżeli będę pamiętał, to zaraz Wam też o tym opowiem, ale po kolei. Dlaczego to będzie omówienie? Ponieważ tak, i w moim aucie, i w tym aucie, w którym teraz robię pewne modyfikacje, taka instalacja istnieje, ale to nie szkodzi. Pokażę Wam, jak się do tego wszystkiego dobrać i powiem, gdzie to trzeba podłączyć i jakie elementy będą Wam potrzebne. Także czas wziąć się za pracę. W pierwszej kolejności musimy się zająć demontażem osłony, tutaj bezpieczników, przełącznika świateł, dolnej osłony kolumny kierownicy tutaj i ewentualnie tutaj progu. Także lecimy po kolei. Przyda się nam łyżka do tapicerki. Pyk. Pewne już czynności wykonywaliśmy na tym kanale, ale powiedzmy, że nie zaszkodzi Wam jeszcze raz to pokazać. Przełącznik, żeby zdjąć, wduszamy, przekręcamy w prawo i wyciągamy. Będzie od 2 do 3 kostek do wypięcia. Też już to u nas było tak naprawdę. Pyk, pyk. Przełącznik na bok. I tak, klucz ósemka, 3 śruby. Tu jest pierwsza. Ja już mam je lekko poluzowane, bo ja tutaj inne rzeczy już robię. Powiedzmy, że cofnąłem się troszkę z pracą, żeby Wam tutaj coś więcej pokazać. Pierwsza śruba. I tak. Tu jest druga śruba. I o, tutaj na brzegu macie trzecią śrubę. Także ja to odkręcam i zaraz pokażę, jak to jeszcze ściągnąć tę osłonę. Śruby odkręcone. I teraz tak. Tu mamy zatrzaski. I jeszcze dwa. Zatrzaski są tutaj po tej stronie, także Delikatnie to trzeba pociągnąć, tylko ja potrzebuję dwóch rąk, więc muszę telefon odłożyć. Na 100% jak zdejmiecie to, będziecie mieli przewód od diagnostyki kanowy OBD. To ma tutaj trzy zapadki. Pyk. No dobra, i teraz czas na lampki. Jeżeli chodzi o lampki, to spróbuję Wam tu numer wyświetlić. Nie wiem, czy to się uda. Zaraz. 8E0947101. Kupujecie 4 takie lampeczki. O ile chcecie oczywiście podświetlać też z tyłu pasażerów. I tak, jeżeli od razu jedną rzecz powiem. Od strony pasażera nie będę grzebał, bo tak, trzeba schowek zdemontować i tam sobie poprowadzić instalację. Jak to zrobić, jeżeli chodzi o demontaż schowka, będzie podpięte w karcie u góry. Też taka sama lampka będzie, ale żeby tak przewody przepuścić, to na przykład od pasażera to warto, myślę, ściągnąć tunel i sobie poprowadzić tam pod spodem przewody dwa, tak jak tutaj widzicie. Jak zdemontować tunel było u nas na kanale, poszukajcie, ewentualnie spróbuję, jeżeli nie zapomnę, przypiąć. Kostka potrzebna do lampki. Spróbujemy to zbliżyć. No, chyba powinno być widoczne. 8, 8. Co to jest? No, powiem szczerze, ciężko się doczytać. Najwyżej Wam w opisie wstawię numer i tyle. Teraz mi się ciężko dopatrzyć, ja nie chcę nosa przed kamerę pchać. <clears throat> I co dalej? Jak już macie pokupowane rzeczy, to tu macie bordneca. O bordnecu też był film na naszym kanale. Pokazywałem, jak go zdemontować i wymienić. Tak pokrótce. Gdzie moja ręka? Tu na bokach, po lewej i po prawej są takie zapadki. A jak nie wiecie do końca i nie jesteście w stanie ustalić gdzie i co, to tak jak mówię, było na kanale, jak wymienić bordnec i tam jest też demontaż pokazany, także śmiało tam zajrzyjcie. Pod spodem bordnec ma kostki i generalnie Te przewody, czyli kierowca, pasażer i ewentualnie nasi pasażerowie z tyłu, idzie do kostki B. Literki są wypisane na bordnecu do pinu siódmego. Pin siódmy, kostka B. Tak naprawdę, a masa, żeby nie było, idzie do słupka, bo jeszcze tak się zacząłem zastanawiać. Także masa do słupka, a zasilanie idzie do bordneca. Jeszcze co do foteli z tyłu. Spróbuję Wam to pokazać. O, w tym miejscu jest miejsce na lampkę. O tu. I jak ktoś będzie chciał, to może sobie tutaj lampeczkę włożyć, kostkę podpiąć i kostki najlepiej sobie przełożyć w taki sposób, żeby tutaj można było je rozpiąć. W razie gdyby trzeba było fotel zdemontować. O tym pamiętajcie. Jeżeli chodzi o kodowanie, to zaraz się podłączę do VCDS-a i Wam pokażę, co trzeba zrobić. Tak naprawdę, no, wiem, że to jest tylko omówienie. Nie pokażę Wam tego, no bo mówię, jest instalacja, nie będę tutaj tego rozbebeszał celowo. Tak czy inaczej myślę, że to nie jest jakieś skomplikowane, żeby wykonać taką modyfikację. I tyle tak naprawdę. W tym momencie robię dla Was dogrywkę odnośnie kodowania podświetlenia nóg. No, minęło trochę czasu od momentu, kiedy nagrywałem pierwotną wersję. Natomiast nie miałem czasu, żeby właśnie dograć kodowanie i teraz to robię, także jeżeli coś będę gadał nagle bez sensu, to po prostu jest kwestia tego, że zapomniałem, co tam mówiłem ostatnio. Także wracam tutaj do kodowania. Tam na pewno, z tego co kojarzę, powtarzałem Wam często ten jeden pin w bordnetz, który trzeba obsadzić, także celowo tam dwa razy to powtarzałem, bo nie byłem pewny, czy to się tak nagrało. Tak swoją drogą, jak się pytacie o to, to tutaj macie wersję. Z takiego czegoś korzystam na chwilę obecną. I teraz tak, kodowanie. Kodowanie. W tym momencie specjalnie wykodowałem sobie przy otwieraniu drzwi. Wykodowałem sobie podświetlenie przy otwieraniu, więc teraz w pierwszej kolejności to zakodujemy.
Także tak, VCDS-ik. Gdzie jest kursor? Jest. Nagram to z łapki. Miałem ten prostokącik miałem nagrać po prostu bezpośrednio z tego, ale tak też widzę, że jest dobrze, a łatwiej mi będzie później to zgrać. Także wchodzimy w 09 centralny zespół elektryki. Kodowanie. I tutaj od razu podkreślę, ja mam bordnetza 30-bajtowego, więc mogą Wam się różnić te tutaj kodowania z tego, więc żebyście się tutaj nagle nie zdziwili. I tak, u mnie w pierwszym bajcie muszę zaznaczyć drugi bit. Zaznaczone. Wykonaj. Kodowanie przyjęte. OK. I teraz tak. Otwieram. Jest światełko. Dobra. I teraz tak, przy wyższych wersjach bordnetza, właśnie tak jak ja mam, można dodatkowo sobie zakodować podświetlenie nóg w czasie jazdy. I jest to w bajcie, proszę Państwa, 16, z tego co pamiętam. I tutaj w tym miejscu, żeby to działało, wpisujemy 128. A, już chyba schrzaniłem. Zaraz zobaczymy, no właśnie. Co schrzaniłem, bo tabulatora nie kliknąłem. Już szybko się poprawiam. Gdzie to było? Tu? Tak. 128. I pamiętajcie, żeby tabulator nadusić. O! Teraz ładnie wskoczyło. I teraz wykonaj. Gitara. I teraz tak. O. Jak widzicie, tym czerwonym punkcikiem się nie przejmujcie. Tu akurat mam ten. I tutaj jak sobie rolką to przekręcacie, to sobie możecie w trakcie jazdy ściemniać, podświetlenie, rozjaśniać do minimum, do maksimum. Oczywiście musicie włączyć pozycję światła mijania, tak? No. Także tyle by było z kodowania. Mam nadzieję, że sobie tutaj poradzicie z tym.
Krótkie podsumowanie. Czyli tak, kupujemy lampki od 2 do 4 sztuk. To czerwone, tak tylko w skrócie powiem, że mam po prostu dwukolorowe i to jest inaczej podłączone, ale to jest mniejsza o to. To wracając, kupujemy dwie sztuki co najmniej lampek, czyli pod schowek i ewentualnie pod kierowcę. Jeżeli chcemy też fotele podświetlić z tyłu dla pasażerów, to jeszcze dodatkowe dwie lampki. Proponuję Wam kupić sobie kostki od razu z kawałkiem przewodów, żeby sobie to od razu pomontować ładnie, bez kombinowania, żeby jeszcze piny jakieś dokupować czy coś. Także lepiej sobie już kupić fragment jakiejś wiązki, żeby się tam polutować, powpinać. I jeszcze tak odnośnie schowka, bo zapomniałem pewnie wspomnieć, <clears throat> że schowek po zdjęciu ma kostkę taką wspólną dla wszystkich tutaj elementów, które są podłączone do schowka, czyli lampka, jakieś czujniki i tak dalej. Czyli z lampki prowadzimy przewody do głównej kostki, a dopiero od głównej kostki idziemy do bordneca. No, także to takie podsumowanie. I co? To będzie tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że materiał będzie dla Was pomocny. Mam nadzieję też, że jest wszystko jasno powiedziane z mojej strony. Schematy i numery poszczególnych rzeczy mogą się pojawić trochę później. Jak będę miał czas, to po prostu Wam to powrzucam do opisu filmu. Także pamiętajcie o tym. Także tyle w tym materiale. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Piszcie komentarze. Zachęcam jak zawsze do subskrypcji, lajkowania. Także trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam Was. Cześć.